Mirek.
Jest to facet, którego nie lubię, nie szanuję i tak będzie.
Po co bić kelnera? Kelner sam się przewraca.
Pudzian.
Pudzian będzie leżał, będzie bity, będzie płakał.
20 w łapy i coś takiego. 10.
Szymon.
Tanio skóry nie sprzedam.
Znowu jakiś gość mi w nogi chce wejść.
Pudzian.
Jedziemy skrzynię, 2 minutki ciągiem.
Mariusz, oddaj skórę! Przychodzimy drugi raz po ciebie. Aaaa!
Kurna no.
Damian Janikowski!
Janikowski to inkasent, dlatego że on inkasuje dużo ciosów.
Bardzo się cieszę, że coś takiego wychodzi z ust trenera Oknińskiego, ponieważ naprawdę napędza to.
Szymek to jest mega killer.
Będzie po prostu masakra.
Oni cię lubią, całują, oni przychodzą na ważenie, się przytulają. Kelner w strachu!
Tak.
Dziękuję za to zaproszenie. Ogromnie się z tego cieszę.
Maciej!